Najnowsze badania nad rakiem jelita grubego wykazały obecność bakterii, które nie występują u ludzi zdrowych. Jest to dokładnie to, o czym mówię już od dawna, czyli że szkodliwe wirusy i bakterie mają bezpośredni wpływ na nasze choroby. Wielu ludzi ignoruje ten fakt, ale naukowcy już coraz częściej dochodzą dokładnie do tych wniosków. Na przykład już jakiś czas temu odkryto wirusa Epsteina-Barr u osób chorujących na tarczycę, albo na przykład u osób chorujących na S M, czyli stwardnienie rozsiane, i w tym przypadku na przykład wirus był obecny w ich układzie nerwowym. Nie można dłużej ignorować tych faktów. Nie wiem, czy wiedziałeś, ale osoby, których dieta opiera się głównie na produktach roślinnych, prawie nigdy nie chorują na raka jelita grubego. Na tą chorobę zazwyczaj chorują ludzie, którzy spożywają dużo produktów zwierzęcych. Oczywiście warto tutaj podkreślić, że to nie jest jedyny czynnik, który doprowadza do powstania raka, ale może być jednym z głównych czynników. Mięso, jajka czy nabiał tworzą środowisko w jelitach, które sprzyja rozwojowi szkodliwych bakterii i wirusów. Dlatego właśnie zachęcam Was zawsze do tego, abyście zmniejszali ilość produktów zwierzęcych w swojej diecie na rzecz owoców i warzyw, ponieważ to bardzo dużo potrafi zmienić. Aby ocenić stan swoich jelit, powinieneś zwrócić uwagę na kilka ważnych znaków. Na przykład jeśli już od dłuższego czasu systematycznie puszczasz śmierdzące bąki, to znaczy, że Twoje jelita nie są zdrowe. Jeśli miewasz bóle brzucha, to też jest znak, że Twoje jelita nie są zdrowe. Jeśli masz systematyczne wzdęcia, również nie są. Jeżeli wypróżniasz się rzadziej niż raz dziennie, to Twoje jelita nie są zdrowe. Optymalnie powinieneś robić to dwa razy dziennie. Wypróżnianie się raz na trzy lub cztery dni to jest ogromna patologia układu trawienia i zalecam tutaj natychmiastowe działanie. Jednak wielu ludzi uważa te symptomy, które przed chwilą wymieniłem, za coś całkowicie normalnego i nie wymagającego jakiejkolwiek ingerencji. Do czasu, w którym okazuje się, że jest już tak źle, że konieczna jest na przykład operacja chirurgiczna i wycięcie jakiegoś organu czy kawałka jelita. Ogólnie proces leczenia układu trawienia wcale nie jest taki prosty, ponieważ wymaga znajomości tego, jakie produkty nas leczą, jakie nam szkodzą. I tak naprawdę istnieje bardzo, bardzo dużo mitów, które staram się systematycznie obalać, chociaż nie jest to łatwe, ponieważ te mity są u Polaków bardzo mocno zakorzenione i ludzie chętnie bronią za wszelką cenę tych mitów, co nie ułatwia mojej pracy, ale staram się. Jeżeli nie wiesz, jak się za to zabrać, możesz się zawsze do mnie zgłosić, ja chętnie Ci pomogę. Możesz też oczywiście nabyć mój kurs samoleczenia, w którym szeroko omawiam ten temat i dokładnie tłumaczę, jak się za to zabrać od A do Z, co powinieneś zrobić, co powinieneś wyeliminować, dlaczego masz problem i które produkty mogą Cię wyleczyć z tego problemu. Także jest to takie kompendium wiedzy na temat samoleczenia, czyli kurs samoleczenia. Dobrze, to tyle z mojej strony. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie.